Kilka słów o filmie, który widziałem niedawno. Ja już go kiedyś widziałem. Jest to film z Benem Kingsleyem, bardzo sławny film Gandhi. Film indyjsko-brytyjski, więc te brytyjsko-indyjskie wątki są dosyć przedstawione dzięki temu obiektywnie. Więc jest oczywiście Gandhi, który najpierw jest po prostu zwykłym Mohandasem Gandhim, który jeździ, jedzie jako prawnik pracować dla firmy indyjskiej w, w R P A, powiedzmy, no w tym kraju przylądkowym, tak? Czyli w R P A, czy tam w Rodezji, czy wszystko jedno, tam gdzie jest dzisiaj R P A. No i on tam, tam pracuje, ale jeden Anglik biały myśli, że to jest niemożliwe, że, że on jest przecież jest ciemny na twarzy, więc na pewno nie jest prawnikiem i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób Gandhi się dowiaduje, że w R P A co prawda jest bardzo dużo Hindusów, ale głównie są to kulisi, którzy wykonują pracę fizyczną, są, to wszystko się dzieje w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiątych w R P A, w tym co będzie potem R P A. No i oni wykonują głównie ciężką pracę fizyczną i nie liczą się specjalnie tam w ramach brytyjskiej kolonii. To ta podkolonia druga indyjska niespecjalnie się liczy. No i oni muszą wszędzie mieć przepustkę i tak dalej, i tak dalej. Także tak to mniej więcej wygląda. Natomiast, natomiast Brytyjczycy oczywiście przepustki nie potrzebują i Gandhi robi swój pierwszy protest właśnie w sprawie tych przepustek. No i od tego się zaczyna cała jego, cała jego kariera. On daje się pobić policjantom za to, że pali te przepustki. No i potem on jest taki pobity, jednak go nie aresztują. No potem go aresztują, ale nie, najpierw go aresztują, potem go zwalniają, bo właściwie no, ma prawo protestować, jeżeli chce, tak? Doszli do takiego wniosku i on mówi do swojej żony w tych bandażach, że widzisz, mówiłem ci o brytyjskiej praworządności, a żona mówi, Gandhiego mówi do niego, a ja ci mówiłam o brytyjskich policjantach, którzy się nie zawahają użyć przemocy. No i prawdą jest i jedno i drugie, tak? I prawdą jest i jedno i drugie, więc tak jak mówię, film jest fajny, pouczający, wyważony. Jest potem jego powrót do Indii i dalsze protesty przeciwko najpierw polityce brytyjskiej, tak, monopolom, monopolom różnym, na przykład handlu rozmaitymi tkaninami, albo że należy kupować tylko tekstylia brytyjskie, albo że należy kupować tylko sól produkowaną przez brytyjskich kolonistów.
No i kolejne akty przemocy. Wtedy Gandhi dochodzi do wniosku, że Brytyjczycy sobie powinni pójść z Indii. Oni mówią, ale jak pójść z Indii? Przecież my tu zawsze byliśmy. On mówi, no nie takie zawsze. Nie? Potem mówi, mówią, że e, najlepsi z was mają dużo argumentów, żeby poprawić tą sytuację, ale my wolimy już sami się rządzić. Ale wiecie, że będzie gorzej, tak? Jak będziecie sami się rządzić, będzie chaos. A on mówi, że każdy naród woli własny kiepski rząd niż cudzy rząd, choćby najlepszy. Ja nie wiem, ja, ja, ja się zastanawiam, czy to jest prawda, czy bym się zgodził tutaj z Gandhim. Ja bym uważam, że gdyby miał wrócić rząd Morawieckiego albo powstać rząd, rząd Czarnka, to ja już bym wolał, żeby rządził nami Merz albo Macron. No ale w tamtej sytuacji Gandhi mógł mieć rację. W końcu historia wcale się tak nie powtarza, jak się często o tym mówi. Każda epoka trochę rządzi się swoimi prawami. Natomiast to było mocne. Mocne jest też to, jak Gandhi zmarł. Tak? Gandhi zginął dlatego, że zastrzelił go nacjonalista i skrajny hinduista, który uważał, że jego message o pokoju i dogadaniu się z muzułmanami, którzy stanowią w Indiach mniejszość i którzy prawie wszyscy żyją w północnych Indiach, o których zresztą lękali się także Brytyjczycy, że jeżeli Indie zostaną puszczone samopas, to oni po prostu wybiją tych muzułmanów. Częściowo niektórzy hinduiści byli za tym. I przecież do wojny później dojdzie trochę, no ale nie na taką skalę, jak się wszyscy obawiali. W każdym razie Gandhi mówił o tym, że nie należy prześladować Pakistańczyków i innych muzułmanów w Indiach i za to zapłacił życiem, został zastrzelony. No i tam, więc, więc Gandhi jest postacią oporu, jest postacią tragiczną. Ja kiedyś nie do końca rozumiałem, na czym polega fenomen Gandhiego, bo wydawał mi się takim dziwnym dosyć człowiekiem, tak? Jak go spytano, co, a co pan sądzi o pierwszej wojnie światowej? Czy Brytania powinna brać w niej udział? Brytyjczycy sami się zastanawiali, czy powinni brać udział w pierwszej wojnie światowej i dzisiaj niektórzy historycy brytyjscy, jak Peter Hitchens albo z tych lepszych to Niall Ferguson, oni uważają, że nie, że nie powinni byli brać udziału w tej wojnie. Ale tak czy owak, no wzięli w niej udział. No i Gandhiego pytano tam na, na właśnie, czy on mówi, że no jestem obywatelem brytyjskim. On cały czas walczył o to, żeby być obywatelem brytyjskim, bez przepustek i bez żadnych ale. Brytyjczycy tak naprawdę nie mogli nadać pełni praw Hindusom. No, no, no nie, nie mogli, no bo jak? Wszyscy by zyskali wolność podróżowania i trochę się wzbogacili i wszyscy by przyjechali do Londynu. Co dzisiaj niektórzy mówią, że dzisiaj to następuje, ale to jest straszliwa przesada. To nie następuje nawet w najmniejszym stopniu.
I nie chodzi tylko o biedę, tylko w ogóle no, kraje mają swoje pułapy migracyjne i tyle. No ale Brytyjczycy wtedy chyba byli tacy strasznie pryncypialni z tego wynika i oni się bali tego, że jeżeli przyjmą, rzeczywiście dadzą Indusom pełnię praw, no to będzie problem. Bo oni wszyscy przyjadą do Wielkiej Brytanii albo coś. Albo, no i też trochę rasizm oczywiście to też przecież, że nie są różowi na gębie, tylko piaskowi, tak jak ten. Ja lubię takie terminy, bo nie lubię tak strasznie tego biały, czarny, nie, nie cierpię tego. Ja, mówmy tak jak jesteśmy. Ja jestem różowy. Różowy jestem, tak widać biała ściana za mną, która wygląda trochę szara, trochę szara jakby, no trochę szara jest w sumie, trochę szara. No na jej tle widać, że jesteśmy różowi, nie? No, a tamci są piaskowi. No i że to był problem. Nikt tego wprost nie formułował, ale to był problem. Nikt w filmie tego wprost nie, nie formułuje. Film jest naprawdę bardzo fajny, wyważony, polecam go obejrzeć. Można więcej się dowiesz o Indiach z filmu Gandhi, niż się dowiesz na przykład o Chinach z filmu Ostatni Cesarz, który też ostatnio sobie przypomniałem i powiem wam, że ja nie za bardzo kumam, czemu ten Bertolucci jest taki strasznie chwalony za tego ostatniego cesarza. Ten gostek, ten ostatni cesarz Puyi, on miał tak nietypowe losy, że nie za bardzo z nich się można czegoś dowiedzieć. Natomiast Gandhi był człowiekiem no, zupełnie innego typu, bohaterem, wokół niego się wszystko działo, wokół niego i premiera Nehru. No więc Gandhi to jest film, który zdecydowanie trzeba obejrzeć, a Ostatni Cesarz to jak ktoś ma dobry humor i trochę wolnego czasu. Natomiast yy, yy, tutaj jest jeszcze ta ciekawa rzecz, że Brytyjczycy byli naprawdę praworządni i naprawdę Gandhi znał yy, termin obywatelskie nieposłuszeństwo wzięte od, od Johna Stuarta Milla, który pisze o, o tym w swojej książce o wolności tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć. No Gandhi już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątych latach prawdopodobnie znał to. No i w związku z tym y, zauważył, że, y, że może sobie pozwolić na to. I to jest trochę podobnie jak wóz Drzymały. Mikołaj, tak, czy Michał Drzymała, nigdy nie pamiętam jak na imię miał ten chłop Drzymała, w pruskim zaborze grał sobie w kulki z urzędnikami. Jego wóz był trochę za krótki, żeby uznać go za dom, a dodatkowo przemieszczał co jakiś czas i ciągnął ten wóz o paręnaście metrów albo kilkaset metrów, więc on nie był w stałym miejscu. Później Janusz Korwin-Mikke uwielbia podkreślać, mimo że w sumie powinien być bohaterem dla niego Drzymała, bo walczył z urzędnikami, nie? Ale z jakiegoś powodu nie jest. I Mikke lubi być po prostu kontrarianinem dla samego bycia kontrarianinem.
I na przykład powiedział, że no ale potem przecież Drzymała kupił normalny dom i zaczął płacić normalny podatek. Bo to prawda, bo to prawda. No to o tym już nikt nie pamięta. No może to jest forma walki z romantyzmem, nie wiem, chociaż Mikke też jest postacią bardzo romantyczną, co w moim to nie jest nic dobrego. Tak czy inaczej, yy, warto zwrócić uwagę, że na przykład gdyby Gandhi albo Drzymała robili to, co robili w Rosji, to by zostali po prostu strzałem na papę i poszli do łagru. A w Chinach pewnie by ich powiesili. No i tyle. Warto zdać sobie z tego sprawę, jak ktoś zacznie krytykować Prusaków albo Brytyjczyków. Trzymajcie się i pozwolon, pozdrowionka.